Przegrywamy z M K S Będzin jeden do trzech. Myślę, że zrealizowaliśmy połowicznie cel na to spotkanie, bo co prawda mecz, mecz przegrany, zero punktów w Sulęcinie, ale na pewno walczyliśmy, szczególnie pierwsze, pierwsze dwa sety. Szkoda pierwszego seta przegranego na przewagi, gdzie praktycznie w mojej opinii kontrolowaliśmy go praktycznie do samego końca. W drugi, drugim secie fajnie zawalczyliśmy, wyczerpaliśmy przeciwnikowi zwycięstwo. W trzecim secie trochę źle zaczęliśmy i zaczęliśmy, zaczęliśmy gasnąć. A no set czwarty to już gdzieś tam wynikowa tego, co działo się w poprzednich partiach. Myślę, że też trochę nam zabrakło wiary. W takim meczu trzeba wierzyć do końca i na każdego seta wychodzić jak, jak, jak na nowe spotkanie, bez, bez bagażu negatywnych emocji. Fajnie, że w końcówce czwartego seta zaszło dużo zmian u nas w zespole. Wpuściliśmy chłopaków, którzy większość meczu byli w kwadracie, zerwali się jeszcze, walczyli. Myślę, że każdy z nich może po tym meczu stanąć przed lustrem i powiedzieć: ok, dzisiaj przeciwnik był lepsi, lepszy, dałem z siebie wszystko. Także nie mamy za dużo czasu na, czasu na analizę, już w środę przyjeżdża do nas K P S Siedlce i tam będziemy szukać swoich zdobyczy punktowych. Na pewno będziemy walczyli i grali z zębem do końca.
E, niestety przegrywamy dzisiaj z Będzinem trzy jeden. E, pierwszy set e, bardzo, bardzo fajny, e, punkt za punkt, wręcz prowadziliśmy kilka punktami. Niestety nasze małe doświadczenie siatkarskie i trochę ta młodość nie wytrzymała ciśnienia na zagrywce. E, przeciwnik nas przycisnął i wygrali tego seta. Drugi set, e, świetna walka, świetna siatkówka z naszej strony, wygrywamy. Niestety dwa kolejne, trzeci, czwarty set, e, rywal był lepszy i gratulacje dla nich. Dziękujemy kibicom, że przyszli dzisiaj na nasze spotkanie i mam nadzieję, że będą nas dopingować też również w środę.
Przegrana trzy jeden z M K S Będzin. Wiedzieliśmy od początku, że to nie będzie łatwy mecz i tak też było. Myślę, że pierwsze dwa sety były dość wyrównane, tylko zabrakło nam skuteczności i koncentracji w końcówkach. Uważam też, że nasza zagrywka, która generalnie jest dobra, dzisiaj nie do końca zdawała egzamin. I myślę, że w następnym meczu będzie trzeba się do tego jeszcze bardziej przyłożyć i jeszcze bardziej się skoncentrować na tych właśnie ostatnich punktach spotkania.
Cześć, jesteśmy po meczu z M K S Będzin. Mecz wydaje mi się bardzo fajny, dużo walki. Pierwsze dwa sety naprawdę na bardzo, i my i Będzin na bardzo wysokim poziomie. Później gdzieś ten delikatnie to gdzieś spadło, zaczęli Będzin troszeczkę nas zaczął gdzieś cykać lżej tą zagrywką. Zaczęli wyczekiwać nasze błędy i gdzieś to się im opłaciło i mimo gdzieś przegranego meczu jesteśmy zadowoleni i już szykujemy się na środowy mecz z Siedlcami. Zapraszam serdecznie.